Wow. Ciekawe urządzenie.
No, mam Ci przyjemność przedstawić.
Czarne.
Jest to czarne, czarno-srebrne, nowe urządzenie Lexmarka. Nazywa się X cztery dziewięć siedem pięć. Jest to drukarka, kopiarka i skaner w jednym urządzeniu.
I co ono robi?
Przeznaczony w znacznej mierze do firm, małych firm i przedsiębiorstw. Ma bardzo duże obciążenie miesięczne, aż pięć tysięcy stron. W przypadku tego urządzenia masz wbudowane dwa porty sieci, yy, sieci kilku komputerów.
Tak? No tu widzę antenkę, to chyba Wi-Fi jest, tak?
Tak, antenka. Jest Wi-Fi, jest Wi-Fi, czyli sieć bezprzewodowa oraz jest sieć Ethernet, czyli sieć przewodowa. Rewelacja, no wakacje w pracy.
No to może coś, to może coś po, poskanujemy na początek.
No, mamy tutaj specjalny przycisk do włączania, tutaj.
Gdzie on jest? No tak.
Obok wersji Professional naciskamy sobie przycisk. Jak zauważyłeś, jest duży, kolorowy wyświetlacz, cała obsługa oczywiście w języku polskim. Jest to o przekątnej sześć centymetrów, sześć centymetrów wyświetlacz i o przekątnej no dwa przecinek cztery cala, no więc, więc bardzo duży.
No to też duży. I co, mogę tu podglądać zdjęcia? Mogę tu pod...
Jasne, podgląd zdjęć, podgląd kopii, skanu. Nie dość, że podgląd, to jeszcze możesz sobie to edytować. I nie musisz załączać komputera, całej tej machiny, która trwa nie wiadomo ile. Wystarczy załączyć urządzenie i wszystko robisz sobie już, już z poziomu tego wyświetlacza.
Widzę też tu dużo slotów.
Tak. Popatrz, masz tutaj, masz tutaj czytnik kart pamięci i dodatkowo port PictBridge.
Rozumiem, że... Aha.
Wiesz, co to jest port PictBridge?
Tak, tak, wiem. Można podłączyć aparat fotograficzny i druk, czy i, i drukować bezpośrednio, tak.
Tak. Czy, czy telefon komórkowy, czy pendrive'a, tak samo pamięć przenośną, nie? Bardzo fajną sprawą jest to, że jest to czytnik wszystkich kart pamięci dostępnych na rynku. Zarówno od tych najprostszych, najtańszych aparatów cyfrowych, tam w granicach po dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych, gdzie wchodzą karty S D, M C, X D oraz inne. Nawet yy, lustrzanek cyfrowych też masz czytnik, tak zwane karty C F.
No ale słuchaj, ja na przykład mam czytnik w swoim notebooku wszelkiego rodzaju kart.
Mhm.
Po co mi on jest potrzebny w drukarce?
No wyobraź sobie, że masz yy, na aparacie czy na karcie pamięci na U S B plik do druku zdjęć, nie?
Tak.
Wkładasz wtedy pendrive'a do portu PictBridge i drukujesz bezpośrednio z drukarki. Yy, jest kopiowanie.
O, jest kopiowanie.
Funkcja kopiowania. Kopiowanie oczywiście bez udziału komputera. Tak samo.
Bardzo dobra rzecz. A czy mogę kilka stron skopiować na raz?
Tylko jasne, bez problemu. Mamy tak zwany podajnik A D F.
W jaki sposób? O.
Wkładasz, tutaj już masz przygotowane dokumenty.
Pokażesz?
Wkładasz je do podajnika
Mhm.
i naciskasz przycisk Start.
Tak.
I ona teraz automatycznie będzie sobie pobierała kartki z góry I mówiąc potocznie brzydko, wypluwała je na dół. Czy w biurze, czy zawód księgowej. Mamy bardzo dużo dokumentów, które trzeba nieraz skopiować czy zeskanować. Nie musimy każdego, każdej kartki wkładać pojedyncze.
Tak, to jest oczywiste.
Do dwudziestu pięciu bez problemu można włożyć.
Czy ten podajnik wykorzystujemy tylko do kopiowania, czy możemy skanować to do karty pamięci?
Oczywiście, masz kilka dokumentów, skanujesz bezpośrednio czy do kart pamięci, czy do portu U S B.
Jakbym chciał pozmieniać coś w tym tekst, tekście, czy muszę to przepisywać wszystko, czy...
Nie. Masz oprogramowanie do O C R. Jest to oprogramowanie marki FineReader, które pozwala nam na...
Dużo mi to mówi. <laughs>
Yy, w skrócie mówiąc, jest to oprogramowanie, które pozwala nam na bezpośrednie skanowanie czy do Worda, czy do Excela, yy, czy do P D F.
Oprogramowanie bezpłatnie dodawane do urządzenia.
Bezpłatne oczywiście jest w urządzeniu.
Ciekawa sprawa.
Tutaj, nie wiem czy zauważyłeś, masz taką tak zwaną klapkę.
Mhm.
Jeżeli zdarzałoby się, nie daj Boże oczywiście, że zaciąłby Ci się papier, możesz bez problemu wyciągnąć go sobie, czy usunąć po prostu to zacięcie.
Usunąć to zacięcie. Wiesz co, a tu mam drugą klapkę. Nie wiem, czy widziałeś. Rzuć okiem.
Mhm, mhm.
Do czego ona jest?
Jest to, chodzi Ci o to, tak?
Tak.
Jasne. To jest dupleks, czyli moduł automatycznego druku dwustronnego.
A co to jest duplex?
Działa to potocznie mówiąc jak przewijarka.
Aha.
Czyli mamy jakąś kartkę do druku, więcej niż jedna strona oczywiście, on sobie ją wydrukuje, przez tą przewijarkę przepuści, odwróci na drugą stronę i wydrukuje ponownie.
A kartka idzie normalnie z tego podajnika.
Jasne. Oczywiście nie musisz y, przekładać kartki, kombinować jak to weszło, wyszło. Przekłada sobie automatycznie, bardzo prosta sprawa.
No stary, oszczędność papieru o pięćdziesiąt procent.
No jasne. Oczywiście.
Ciekawe.
Popatrz, tutaj, tutaj zro...
Tak, zeskanowały nam się, tak?
nie zeskanowały, skopiowały.
Skopiowały się.
Skopiowały nam się te dokumenty, wszystkie za jednym razem.
Najpierw zeskanowały.
A tutaj wyszły nam z powrotem oryginały. W bardzo łatwy i prosty sposób.
Powiedz, do czego te wszystkie przyciski? Jak tutaj się obsługuje to urządzenie?
Tak jak widzisz, tutaj ten panel możesz sobie wyregulować.
Mm.
Przypuśćmy go, damy go tak do góry. Tutaj mamy ten kolorowy wyświetlacz w języku polskim. Jest to przycisk do włączania i wyłączania urządzenia. Tutaj mamy przycisk do kopiowania, osobny przycisk do skanowania.
Tak.
Bez problemu możesz skanować i po sieci, i bezpośrednio do pamięci U S B, czy do kart pamięci. Mamy pięć przycisków nawigacyjnych. No podobnie jak w telefonie komórkowym, więc obsługa musi być naprawdę bardzo prosta.
<laughs>
Mamy włączone menu kopiowania. I tutaj na wyświetlaczu wybierasz sobie czy liczbę kopii, czy jakość, czy rozciągnięcie, czy pomniejszenie, sortowanie, więc naprawdę dużo funkcji. Obok, jeżeli akceptujesz, naciskasz przycisk OK. Obok mamy przycisk powrotu, czyli zapisujesz i wracasz do głównego menu.
Tak.
Tutaj ten taki kluczyk to są ustawienia.
Mhm.
Tutaj jest przycisk anulowania. Tutaj jest przycisk od dupleksu, o którym mówiliśmy już wcześniej, od automatycznego druku dwustronnego.
A.
Tutaj wybierasz sobie, czy kopia ma być kolorowa, czy też czarno-biała. Bardzo fajną funkcją tego wyświetlacza jest to, iż jeżeli chcesz kopiować, możesz sobie zrobić podgląd kopii. Mam tu taką przykładową książkę i możemy sobie zrobić podgląd.
Pokaż.
Nie wiem, czy zauważyłeś...
No, tu ten podajnik poszedł do góry.
Tak, tak, tak. Właśnie miałem się zapytać, czy zauważyłeś, że ten podajnik właśnie zregulowany. Nie wyrwiesz sobie z tego nic.
Zauważyłem.
No, bystry jesteś.
<laughs> Niewątpliwie.
Naciskasz, naciskasz przycisk start i urządzenie przeskanowało sobie teraz dokument i zrobiło nam podgląd na wyświetlaczu.
No i tak.
Regulacja rozmiaru jest dwadzieścia pięć procent do czterystu, czyli de facto no cztery razy możesz pomniejszyć i cztery razy powiększyć.
A zdjęcia? Ze zdjęciami też mogę tak pomniejszać, powiększać?
Jasne. Oczywiście. Jeżeli chodzi o zdjęcia, masz dodatkowy przycisk funkcyjny foto. Mamy tutaj kartę. Jest to karta S D. Bez problemu wpinamy sobie ją do środka.
No każdą wpinamy, mówiłeś.
No, każdą, każdą. I mamy przykładowe, przykładowe zdjęcie. Jeżeli chcesz go wydrukować, wybierasz opcję wy-, wybierz drukuj. Jeżeli chcesz zmieniać, to oczywiście, wybierasz dodatkowe funkcje.
Przewinąć. A w jaki sposób mogę je edytować?
Edytować, wybierz, układ, bez obramowania wybierasz i tutaj już, yy, wybierasz sobie edycję.
Wydrukujemy coś?
Jasne.
Masz papier?
No coś się znajdzie.
To drukujmy. Nie widzę za dobrze, ale chyba ładne.
Zmieniła, yy, rozmiar papieru.
Tak, automatycznie.
Automatycznie chce dostosować. My jej tutaj w tym pomożemy dziesięć na piętnaście. Wybierasz sobie rodzaj papieru, yy, Perfect Finish.
Mhm.
Wybieramy sobie liczbę zdjęć jedno. Jest wszystko w porządku. Idzie. Teraz zaraz wciągnie sobie papier i bez problemu wydrukuje nam zdjęcie. I drukuje bez problemu bez marginesów do formatu A cztery, więc nie ma, nie ma się co martwić, wydrukuje się bez marginesów.
Drukuję bez marginesów?
Warto podkreślić to, iż głowice zastosowane w tym urządzeniu, czyli ten element drukujący, który zaraz Ci pokażę, yy, pozwala na uzyskanie rozdzielczości cztery osiemset na dwa czterysta.
No to ogromna.
Jest to naprawdę bardzo wysoka rozdzielczość. Poza tym tusz, yy, tutaj zastosowany jest w technologii Evercolor dwa. Jest to tusz w pełni wodoodporny.
A jak długa gwarancja jest w tym urządzeniu?
Tu Cię zaskoczę, gwarancja na urządzenie jest aż pięcioletnia.
O, to zaskoczyłeś mnie.
Yy, jest to, poza tym jest to gwarancja door to door, czyli yy, powiedzmy zepsuje Ci się urządzenie w poniedziałek.
Czyli?
Na pewno w przeciągu siedmiu dni przyjeżdża do Ciebie kurier, wymienia Ci urządzenie na nowe, stare zabiera.
A co jeżeli głowica zaschnie tuszem?
Jeżeli głowica zaschnie, wymieniasz sobie tylko kartridż na nowy, co i tak de facto musisz zrobić, bo w niej jest atrament. Yy, bardzo łatwa instalacja. Za naciśnięciem...
Czyli to znaczy, że głowica jest w, w kartridżu, tak?
Tak, głowica, czyli cały ten element drukujący jest w kartridżu. De facto głowice są dwie, od tuszu czarnego i od tuszu kolorowego. Jeżeli skończy się poziom kolor, poziom kolorowy, można drukować tylko na czarny.
Więc jest to też naprawdę bardzo fajna sprawa.
A, czyli możemy na jednym naboju w ogóle.
Możesz na tylko na jeden naboju drukować.
Jakbym chciał kupić to urządzenie, co znajduje się w pudełku?
Mhm. No w pudełku, jak się zapewne domyślasz, znajduje się samo urządzenie X cztery dziewięć siedem pięć V E.
No to domyślam się, domyślam się, ale nie o to pytałem, nie.
E, znajduje się, znajduje się kilka płyt instalacyjnych, e, znajdują się książki instalacyjne.
Kilka.
Co jeszcze się znajduje?
Jakie naboje?
Naboje? Naboje są w zestawie X L o podwyższonej wydajności.
Ile mogę z nich wydrukować?
Takie naboje starczą Ci łącznie na około tysiąc stron. No i tu Cię zdziwię, nawet kabelek U S B dwumetrowy też jest w środku, którego no większość, większości się, większości się nie ma.
No to mnie zadziwiłeś mnie.
Jeżeli chodzi o wydruk zdjęć, tak jak widzisz, no wydruk, wydruk bardzo fajny. Widać tutaj, że, że rozdzielczość też robi swoje. Wydruk jest w pełni wodoodporny, możesz sobie zobaczyć.
Faktycznie. W ogóle się nie rozmazuje.
Twoje, twoje Ferrari oraz, oraz piłka nożna. Więc, więc fajnie, fajnie się wydruk.
No pokażmy może, bo, bo to aż ciężko wierzyć.
I co ważne, bez marginesów.